Marcin Prokop o córce i cieniach pracy telewizji, ludzie pokazuja na nas palcem. Marcin Prokop zna show-biznes i pracę w telewizji od podszewki. Prowadzacy Dzien Dobry T V N w parze z Dorota Wellman ma tam najdłuższy staz. Ale wciaz jest dopytywany o zmianę pracy. Na szczęście mierzacy ponad dwa metry dziennikarz z dystansem podchodzi do plotek na jego temat. Dobrze wie, że tak funkcjonuje ten biznes, a liczy się dla niego wylacznie zdanie rodziny i najbliższych przyjaciół. Marcin Prokop został ojcem w dwa tysiące szóstym roku. Jak styl życia prezentera wpłynął na jego córkę Zofię? Okazuje się, że córka nie traktuje go jak gwiazdy, a normalnego rodzica, dla niej jestem po prostu tata. Znany jestem dla tych, którzy oglądają teraz naszą rozmowę. Dla niej nie ma to większego znaczenia i mam wrażenie, że przez to jest szczęśliwsza osoba, wyznał Prokop w rozmowie z Plejada. Natomiast to, co dzieje się poza kamerami telewizyjnymi, to nie tylko rodzinna sielanka, ale to jest konsekwencja i ciemna strona popularności. Marcin jednak wie, że nie wszyscy widzowie traktują prezenterów i inne gwiazdy jak prawdziwych ludzi. Prokop stwierdził, że ludzie widzą dwuwymiarowy awatar, który nie jest dla nich realna postacia. Co więcej, ludzie, którzy już zobaczą kogoś sławnego na ulicy, nie potrafią się zachować. Często dochodzi do wytykania palcami i niewybrednych słów wypowiadanych bez jakichkolwiek zahamowań. Tak też czasami traktuje nas na ulicy. Stojąc metr od nas, pokazuje palcem, ty. Zobacz, to ten z telewizji, tak jakbyśmy nie istnieli i bylibyśmy ciągle przed luzeniem telewizora. Takie jest prawo dżungli i trudno z tym dyskutować i się na to obrażać, dodał prezenter. A wy jak się zachowujecie widząc celebrytę na ulicy?